Ostatnio jeden z widzów napisał, żebym zrobił odcinek, co mówi o tobie twoja ulubiona postać we Brawl Stars, więc ja postanowiłem, dobra, robimy to. No i dzisiaj specjalnie dla was przygotowałem listę dziesięciu różnych zadymiarzy i do każdego zadymiarza dopisałem, co to oznacza, jeśli to jest twój ulubiony zadymiarz w Brawl Starsie. Ten film jest bardziej w celach humorystycznych, więc nie bierzcie to do siebie, ale gwarantuję wam, że naprawdę dzisiaj będzie zabawnie. Jeśli chcecie, to mogę zrobić drugą część tej oto serii, wystarczy, że dobijecie sto pięćdziesiąt łapek pod tym odcinkiem. No i dobra, zacznijmy z pierwszą postacią. No i pierwsza postać na tej liście oczywiście, że musiała to być pierwsza postać, która kiedykolwiek była w Brawl Starsie. No jest to, uwaga, Shelly. Jeśli Shelly to jest twoja ulubiona postać, najprawdopodobniej jesteś O G graczem, który po prostu nie lubi jakichś skomplikowanych postaci. Nie podobają ci się te wszystkie nowe mechanizmy, które są w tych najnowszych postaciach, po prostu no jest to dla ciebie za bardzo zaskomplikowane i ty wolisz prostotę i wolisz po prostu grać prostym zadymiarzem, takim jakim jest Shelly. Dlatego sądzę, że jeśli Shelly to jest twój ulubiony zadymiarz, najprawdopodobniej jesteś po prostu takim O G graczem, który lubi powspominać stare czasy. Jak zadymiarze z Brawl Stars to jedyne co umieli to po prostu strzelać przed siebie albo rzucać swoim atakiem. Dobra, przejdźmy od razu do następnego zadymiarza. No i jak mieliśmy Shelly, to oczywiście no bez Shelly nie może być Colta, więc drugi zadymiarz to jest Colt. Jeśli Colt to jest twój ulubiony zadymiarz, to już jest coś kompletnie innego. To nie jest tak jak z Shelly, że lubisz prostych zadymiarzy, tylko tutaj jest coś innego. Według mnie, jeśli Colt to jest twój ulubiony zadymiarz, to na sto procent masz wysokie ego w Brawl Starsie. I nie tylko, że masz wysokie ego, ale lubisz skill, chcesz wyglądać na lepszego niż jesteś i po prostu chcesz pokazać, że jesteś takim lepszym graczem od takiego przeciętnego ziomka, co sobie gra, nie wiem, powiedzmy Dynamike'iem. Po prostu jesteś takim graczem, który woli być takim lepszym graczem od innych. No i dlatego Colt to jest twoja ulubiona postać, ponieważ Colt to jest taki zadymiarz, który jest taki wystrojony, taki elegancki. No i tutaj widać, że Colt ma wysokie ego i po prostu chce pokazać, że jest taki e, super. Przejdźmy od razu do następnego zadymiarza. Następna postać, która jest na tej liście, to jest, uwaga, Bull. Jeśli Bull to jest twój ulubiony zadymiarz, to oznacza, że zawsze idziesz na chama. Nigdy nie masz strachu w Brawl Starsie i po prostu zawsze lubisz, jak jest jakiś chaos, jak po prostu coś się dzieje, jak coś wybucha. Jak po prostu w Brawl Starsie nie ma nudy. Ty to lubisz najbardziej i dlatego Bull jest twoim ulubionym zadymiarzem, ponieważ z nim nie ma łatwo. Tutaj on zadaje poważne obrażenia i to jest naprawdę poważny zadymiarz. No jak sobie zobaczcie na jego minę, to on nie robi sobie żartów, więc jeśli to jest twój ulubiony zadymiarz, najprawdopodobniej również jesteś takim poważnym graczem, który zawsze nigdy nie ma żadnego strachu i zawsze profesjonalnie podchodzi do tej e, gry. Dobra, przejdźmy od razu do następnego zadymiarza i przechodzimy do czwartej postaci w tym zestawieniu. Czwarta postać to jest Jessie. Jeśli Jessie to jest twoja ulubiona zadymiara, to oznacza, że myślisz taktycznie i lubisz wygrywać mądrze, a nie siłą. Więc to, jeśli twoją ulubioną postacią jest Jessie, to jest to kompletne przeciwieństwo od Bulla. Jeśli Jessie to jest twoja ulubiona postać, to lubisz myśleć nad twoim następnym atakiem, lubisz grać mądrze, lubisz po prostu grać strategicznie, tak żeby każdy twój ruch był e, przemyślany. I dlatego Jessie jest twoją ulubioną zadymiarą. Dobra, przejdźmy do następnego zadymiarza, przechodzimy już do piątej postaci w tym zestawieniu i piąta postać to jest, uwaga, Brock. Jeśli Brock to jest twój ulubiony zadymiarz, to oznacza, że lubisz trzymać dystans i lubisz denerwować ludzi z daleka. Nie ukrywajmy tego. Brock to jest taka postać, która jest dosyć wkurzająca. Jak ciągle ktoś wali tymi rakietami, to po prostu szału można dostać, ponieważ to jest mega wkurzające, jak Brock po prostu wali tymi swoimi rakietami po całej mapie i ty nic nie możesz zrobić, ponieważ jego atak po prostu ma mega daleki zasięg. I dlatego sądzę, że jeśli to jest twoja ulubiona postać, najprawdopodobniej właśnie lubisz trzymać dystans i masz satysfakcję z tego, że irytujesz innych ludzi. Dobra, przejdźmy do następnego zadymiarza i następna postać, która jest na tej liście, to jest oczywiście, że stary dziad, czyli Dynamike, i on musiał tutaj być. Jeśli to jest twój ulubiony zadymiarz, to są dwie opcje. Albo jesteś totalnym pro, który ogarnia tą grę do perfekcji, robisz triple jumpa, jesteś po prostu takim drugim Todyzem, jesteś dosłownie pro playerem. Albo druga opcja jest taka, że jesteś kompletnym trollem, czyli po prostu grasz tą grę tylko i wyłącznie dla zabawy, robisz tylko jakieś trollingi na, nie wiem, na zadymie, czy na starciu solo, gdziekolwiek, po prostu ciągle, gdziekolwiek z kim grasz, to ciągle trolujesz innych graczy i to jest po prostu twój cel życiowy, żeby strollować jak najwięcej graczy. Dobra, przechodzimy już do siódmego zadymiarza na tej liście i siódma postać to jest Bo. Jeśli Bo to jest twój ulubiony zadymiarz, to oznacza, że grasz bezpiecznie i lubisz kontrolować mapę. To oznacza, że ty jesteś szefem tej gry, ty ogarniasz każdy kąt mapy, lubisz po prostu mieć wielką przewagę i dlatego często używasz ten Star Power, gdzie możesz widzieć więcej o sto pięćdziesiąt procent. Po prostu lubisz widzieć więcej w krzakach. Zawsze grasz bezpiecznie dzięki temu, że masz ten oto gadżet, który zawsze cię zabezpiecza, ponieważ jeśli jesteś w krzakach, nie ma problemu. Widzisz więcej od przeciętnego gracza i jeśli znajdziesz jakąś Shelly, to możesz łatwo od niej uciec, więc tutaj, jeśli Bo to jest twój ulubiony zadymiarz, to oznacza, że lubisz grać bezpiecznie i lubisz kontrolę mapy. Dobra, przejdźmy do następnego zadymiarza, przechodzimy już do ósmej postaci i ósma postać to jest Tick. Jeśli to jest twoja ulubiona postać, to naprawdę gratuluję ci, ponieważ no, nie spotkałem wiele osób, które lubią Ticka, ale jeśli to jest twoja ulubiona postać, to oznacza, że po prostu lubisz wkurzać innych ludzi i wolisz wkurzać innych niż wygrywać gry. Wkurzanie ludzi to jest dosłownie twoje motto życiowe. Ty nie obchodzą cię jakieś pucharki w ogóle, komu to jest potrzebne. Ty chcesz po prostu trollować i wkurzać inne osoby swoim atakiem, ponieważ nie ukrywajmy, atak od Ticka chyba jest najbardziej wkurzającym atakiem w całej grze i nie ma innego ataku, który jest bardziej irytujący od niego. No i dlatego sądzę, że ta postać, no jeśli lubisz tą postać, to po prostu lubisz irytować każdą osobę, którą spotkasz w swoim życiu. Dobra, przechodzimy do przedostatniej postaci w tym oto zestawieniu. Przedostatnia postać to jest ośmiobitowiec. Jeśli ośmiobitowiec to jest twoja ulubiona postać, to oznacza, że jesteś cierpliwym graczem i nie przeszkadza ci wolne tempo w Brawl Starsie. Ty jesteś zawsze wychillowany, zawsze masz czas na wszystko i nic się po prostu nie irytuje. Ty jesteś powolnym graczem, który nie chce szybkich pucharków, tylko powolnie, strategicznie sobie wbija te puszki, tak jak tempo ośmiobita, ponieważ każdy wie, ośmiobit nie jest szybkim zadymiarzem, dlatego jeśli go lubisz, to znaczy, że też nie lubisz, jak jest pośpiesznie i jesteś bardzo cierpliwą osobą. Dobra, przejdźmy już do ostatniego zadymiarza na tej liście i to chyba jest najlepszy opis, jaki kiedykolwiek słyszałem o jakiejkolwiek postaci w Brawl Stars. Ostatnią postacią jest Stu. Jeśli Stu jest twoim ulubionym zadymiarzem, to oznacza, że lubisz szybkie decyzje i masz bardzo dobry refleks, czyli jesteś po prostu takim ponadprzeciętnym człowiekiem przez to, że no szybko podejmujesz decyzje, co nie jest łatwe i masz mega dobry refleks, czyli jeśli byś grał w różnych sportach, to na pewno szłoby ci bardzo dobrze, ponieważ refleks zawsze jest mega przydatny, więc to jest w sumie na tyle z tego odcinka. Tak jak mówiłem, jeśli chcecie, mogę zrobić drugą część, jeśli dobijecie sto pięćdziesiąt łapek. No i to na tyle, widzimy się w następnym odcinku. Elo!